Bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję za możliwość bycia. Tak na początek trochę ku rozweseleniu. Mia- mam dopiero obowiązek o dwunastej, ale ponieważ w programie był jest występ prowincjała, nie mogłem podpaść, dlatego przyjechałem wcześniej. A teraz na poważnie, żeby to nie zabrzmiało jakoś, powiedzmy, fałszywie. To będzie jedno z większych wydarzeń, jak dopłyniemy do końca z tym procesem. Teraz nie tylko ja mam takie, bo ja mówię jakby no swoje odczucia w tym momencie, ale dochodzą również i od innych osób takie refleksje, że oto mamy do czynienia z osobą, dziękować Panu Bogu po stokroć, że to zostało wyłączone z tej grupy moskiewskiej i idzie osobnym torem, bo wszyscy, którzy zagłębiają się w drogę życiową tego sługi Bożego, stają przed, no powiedzmy, przed obrazem jakby człowieka ogromnej wielkości duchowej, organizacyjnej, tego wszystkiego, co się w jego życiu wydarzyło. Są takie życiorysy błogosławionych i świętych, które, ja to tak sobie w wyobraźni widzę, jakby takie punktowe. Jest jedno dzieło, wokół którego cała ich aktywność się koncentruje. Natomiast w przypadku sługi Bożego księdza Stanisława to jest ogromna płaszczyzna. Przez jego życie przewinęło się bardzo wiele środowisk, tak można powiedzieć, i na swojej drodze spotkał ogromną ilość ludzi, dla których nie był obojętny. To wszystko razem wzięte i czas, w jakim się to dokonuje. Czas, można powiedzieć, absolutnie najtrudniejszy na przełomie tych ostatnich kilku wieków, bo to kilkanaście lat przed rewolucją i do połowy drugiej wojny światowej, a więc rewolucja, pierwsza wojna, druga wojna, odzyskanie niepodległości, te wszystkie ruchy wyzwoleńcze.
To, co chciałbym, żeby się dokonywało, co jest moim pragnieniem, żebyśmy, jak to jest tylko możliwe, wszyscy zaangażowali się mocno w prowadzenie tego procesu, bo ten świadek jest nam naprawdę bardzo potrzebny. Bardzo dziękuję.